Witajcie. W dzisiejszym odcinku będzie też kwestia kulinarna. Będę robił bigosik. Normalnie bigos, wiadomo, jest naszą potrawą narodową. Jemy na ogół jesienią, zimą na bazie kapusty kiszonej. Natomiast ja proponuję bigosik wiosenny na bazie świeżej kapusty, tak zwanej kapusty białej, chociaż jak dla mnie to ona jest jasno zielona. No nie wiem, jakby było z tą czerwoną, czy też modrą, jak tam zwą w niektórych regionach. A nie eksperymentujmy aż za, za bardzo. I w tradycyjnym przepisie mamy tą kapustę białą, młodą, cebulkę, kiełbasę cienką, no taką typu śląską, koncentrat pomidorowy, koperek. Oczywiście tą kapustę trzeba drobno posiekać i do gara. Kiełbasę też posiekać, cebulę też posiekać, można podsmażyć. No ja tam jeszcze liść laurowy, ziele angielskie, sól, pieprz. Natomiast ja, że mam bardzo obfity, dobrze rozbudowany ogród warzywno-ziołowy, dodam do tego bigosiku jeszcze sporo zielonych elementów i tak. Lubczyk świeży z foliaka, czosnek zielonawy w postaci takiego szczypiorku, czosnek winnicowy, liście takie tradycyjne, czosnek niedźwiedzi, tu kilka liści porów moich, które sobie rosną na ogródku. Tutaj obfita garść bluszczyku kurdybanku, bluszczyk kurdybanek, super roślina, poprawia, trawie, poprawia trawienie, ogólnie pozytywnie wpływa na cały organizm. Tu liście selera z ogródka. Następnie y, kilka młodych pędów y, cząber, cząberka. Tu lebiodka oregano. No i odkrycie mojego roku tego kilka liści czosnaczku pospolitego. Ta roślina spokrewniona z kapustą, ale że ma tam związki siarki, to tak trochę bardziej czosnkiem smakuje. No i oczywiście koperek, tak, on też jest bardzo dobry. No, układ trawienny, moczowy, tak, odpornościowy. No w ogóle wszystkie, wszystkie te zielone składniki bardzo dobrze wpływają na ludzki organizm, na metabolizm, na trawienie. I wszystko co, co zielone, zapamiętajcie, i takie świeże, bez chemii, jest antyrakowe. A to jest w tych czasach bardzo ważne.
Także proszę bardzo, ile sił będzie. Oczywiście to wszystko będzie musiało być opłukane i drobniutko po, posiekane, żeby to było zjadliwe. No. I teraz zabieram się roboty, trochę jest, ale to, to przyjemna robota. Tam kapustę raz, dwa posiekać. Ja to nawet nie będę obsmażał tej kiełbasy i cebuli, bo potem to takie jest ciężkie do trawienia trochę. Tylko posiekać i do gara. I to też wszystkie te, te zioła, przyprawy warzywne posiekać i to warstwami poukładać i gotować. A, a na końcu, jak się zagotuje, zaprawić trochę koncentratem pomidorowym na smaku. A przypominam też, że pomidor cudowne warzywo, zapobiega rakowi prostaty. To dla mężczyzn jest podstawa. Jak nie jemy pomidorów surowych, bo ich nie ma, bo są drogie, to jedzmy dużo przetworzonych pomidorów, typu ketchup, typu właśnie koncentrat pomidorowy, jakieś sosy z pomidorami. Naprawdę jest teraz sporo możliwości. Tyle słowem wprowadzenia. No dlaczego taka potrawa? No tak, tak żeby, żeby nie opychać się tylko tam tymi pierami, kartoflami ciężkimi i mięsiwem tłustym, bo to, to jest wszystko fajne, tylko do czasu. No. W zasadzie nawet, nawet i bez tej kiełbasy mogła być wersja wegetariańska, czy, czy, czy nawet tutaj to wegańska, tak? No ale ja jestem mięsożerny poniekąd i z kiełbaską ma to o wiele lepszy smak moim zdaniem. I też nie musi to być jakieś niebywałe mięso, taka zwykła, fajna kiełbaska śląska. To jest idealna sprawa do, do, do takiego dania. Zabieram się za robotę. To jest co, co tu, co tu płukać, co szatkować, co obierać. Składniki posiekane. Tu kapusta biała, młoda w miarę posiekana, kiełbaska śląska po, posiekana na plasterki. I w trzeciej misce zielenina. Wszystkie te czosnki, cząbry, oregano, koper, cebulka, wszystko posiekane, tu przemieszane. W garnku już na wody trochę wlane. Liść poszedł, kulki, sól, pieprz już poszło. Już trochę kapusty wrzuciłem, bo mi się nie mieściła w misce. I teraz o, warstwa kapusty rączką. Proszę bardzo. A jak nie, to tam z miski sobie przesypywać.
Warstwa kiełbaski i na to warstwa zieleniny i cebuli. I ponownie kapusta ułożona ładnie w garze, kiełbaska i warzywa, cebula, koperek, zielenina. Poszło. Poszło. Prima sort, pierwsza kategoria. Jak to pisał Sergiusz Piasecki w Kochanku Wielkiej Niedźwiedzicy. Tak u mnie też wszystko prima sort idzie do gara. Ostatnie warstwy kapusta, cebulka, zielenina. A to jakieś resztki. Ręce czyste, umyte. Gotuję sam dla siebie. Sanepid tu nie przyjdzie, nie będzie mnie ścigał. No i tak, moi drodzy. I to się teraz będzie gotowało, przykrywa pokrywka konkretna, duża, bo garnek spory. I to z biegiem czasu yy, zredukuje się to wszystko, całe towarzystwo. Bo się będzie gotowało. I później to trzeba, co, co jak już się w miarę będzie gotowało, to łyżka drewniana najlepiej i trochę to przemieszać. A jak już się dobrze ugotuje, no to doprawić koncentratem pomidorowym. No to ten etap jeszcze przed nami. Na razie pokrywkę daję i niech się to samo gotuje. No, bigosik się pogotował. I ostatni etap, dodawał będę koncentrat. W małej ilości wody rozmieszany. I mieszany. I się musi pogotować razem.
Już gotowa porcja bigosiku do zjedzenia. Smacznego sobie życzę. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.